Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek serii Mortal Kombat. I dzisiaj w Story Mode padła kolejna moją ulubioną postać, mianowicie na Scorpiona, więc ten chapter rozpoczynamy właśnie nim. No i słuchajcie kochani, jest to chyba jeden z najciekawszych całych chapterów ogólnie w całej gierce, ponieważ tutaj dowiadujemy się, jak to było naprawdę między Scorpionem a Sub-Zero, kto go zabił i tak dalej. I na to wszystko chciałem was gorąco zaprosić. O, już mi się tutaj menu zgasło na moment. Ale nic nie szkodzi, zaczynamy Story Mode'a. Kontynuujemy. Dobra. Właśnie w tym miejscu tutaj sobie zakończyliśmy ostatni odcinek.
Kano is not your prisoner.
At least help Jax. He needs a medic.
Zapomnij medyka tutaj na wyspie. Kano z pełną arogancją przeszedł.
There she is. Sonya, you all right? Hey, looks like you found him. What's up, Sarge?
He's a... Hey, what are you doing?
It's okay. He's cool.
Jax!
Spokojnie, on wie co robi.
Seriously, he's cool.
<laughs> Nie no, bo ten Bóg jest spoko.
That's amazing.
Told you. Turns out he's a god.
Takie czary.
Thank you, Raiden.
Gratitude is unnecessary. I have foreseen events, like memories of my future. They lead me to believe that you are all connected to Earthrealm's fate.
What have you foreseen?
In my visions, Shao Kahn becomes invincible. He destroys all life in Earthrealm. We will all die.
To się przyśniło tylko Raidenowi, tak nie będzie.
I believe these flashes are a guide to defeating Shao Kahn, but disrupting the flow of time can have serious consequences.
I'm not worried. I bet you can win this thing no problem.
Unless directly challenged, I cannot participate.
What should we do besides standing around looking pretty?
For now, the tournament must run its course.
All right then. We're with you, Raiden.
No i zrobiliśmy sobie teama. Ale przyszła pora na kogoś <laughs> dosłownie z piekieł. Chyba wiemy, kto to jest.
The next match will now begin.
<laughs> Oto i on.
Spectre of the Netherrealm.
No nie powiecie, że on nie wygląda zajebiście.
Who among you Worthy of this challenge.
Where is the Lin Kuei, Sub-Zero? He killed my family and clan. I will have his head. I know it is you, Kung Lao.
Ostro.
The Shaolin monks chose Liu Kang to represent your order in this tournament.
I am Liu Kang's equal.
That remains to be seen.
Watch and see.
<laughs>
I accept the challenge.
Więc mamy
Kung Lao.
Shaolin kontra Shirai Ryu.
Never mind the Lin Kuei.
Można byłoby to porównać ninjitsu and
Now you face the Shaolin.
You will regret your impulsiveness.
kung fu. To mamy pojedynek. <laughs> No wierzcie mi, Skorpionem grać naprawdę zajebiście. Wow. Moment, dawno nie grałem. Zaraz sobie tu wszystko poogarniam. Chodź tu. Dobra. <laughs> No to trochę nim pozamiataliśmy, ale nie szkodzi. Wow. Jakiś agresywny. Zdenerwował się. Spokojnie, na takich też mamy sposób. Moment. Czemu on mi zrobił teleport? Znaczy... Jeszcze raz. Muszę sobie sprawdzić w movie liście. Jedną rzecz tylko. Super move, special attacks. Aha, dobra. Okej, czyli mamy tutaj to zamienione z tyłem, czyli mianowicie z kopnięciem niskim. Chodziło mi właśnie o teleport, czyli to, co zaraz zobaczycie. O właśnie o to. Wcześniej w poprzednich wersjach to się zawsze wykonywało poprzez kombinację dół, tył, pięść nisko. Tutaj wykonujemy to dół, tył, kopniak nisko. To taka zmianka, ponieważ inna technika zajęła właśnie to miejsce, czyli właśnie to podpalenie, które też jest bardzo fajne i spektakularne, ja je strasznie lubię akurat. Zwłaszcza jeżeli przeciwnik cały czas trzyma nas na dystans i nie chce nam za bardzo pozwolić się zbliżyć. Także ja chyba przejdę do bardziej ofensywnego trybu walki, bo mnie jeszcze niechcąco zabiją. Spokojnie, także to nie będzie. Nie ma takiej opcji. Pamiętajcie też, że mam X-Raya cały czas do dyspozycji, więc nie ma na razie powodów do paniki. Jeszcze raz. Poprawnie. Nie wiem, czy jest sens używać tego X-Raya. Znaczy, może być teraz ciężko, bo on może będzie chciał go użyć. No właśnie, jakby go użył teraz, to by pewnie za dobrze ze mną nie było, ale ja to zakończę w dość spektakularny sposób. No i teraz się było, Kung Lao. Nie popisałeś się za bardzo. <laughs>
You are not yet a warrior.
Kung Lao!
Kung Lao chyba powinien być starszy od ciebie, Skorpionie, ale to tam w sumie nieważne, no.
Listen when your elders speak. You could not win this fight.
Nie wiek mówi o umiejętnościach.
I have defeated the challenger, Shang Tsung. I demand Sub-Zero.
Uuu, to chyba nie skończy się za dobrze dla niego. <laughs>
You will stand nothing.
Zaraz cały mit o tym, że Scorpion został zabity przez Sub-Zero, legnie w gruzach.
Your aggression is misplaced.
What do you know of my
You are not the only one whose people have been victimized. But I have found new purpose in serving the spirit.
No to mamy Indianina. Nieco godniejszy przeciwnik, nie?
I do not cling to the past.
You no longer seek retribution? You dishonor your kind. I will honor the memory of my fallen.
<laughs> Dokładnie. No to Night Wolfie, pokaż, na co cię stać w takim razie. O, chyba się zezłościł się, zdenerwował się. Włączył mu się agresor. Oż ty, jeszcze raz. Fucking shit. Burn it all! Wow. Night Wolf, ty weź mnie już nie denerwuj, bo już przesadzasz! <laughs> No nie, no jeszcze mu został, dobra. No na jednego spira.
Scorpion wins.
Grab here! Get over here! Tak jest. To mi się podoba.
Round 2.
Dawaj.
Fight!
Night Wolf. Pokaż, na co cię stać. No chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Uważaj, bo polecisz. Oż ty. Too late. Dobra. Wykończę go kombosami. Tak elegancko. A, jedź, o. Kurde, nie daje mi się wyciąć. Moment. Ja muszę sobie sprawdzić jeszcze jedną kombinację. Znaczy walną mi tam, <laughs> co prawda X-ray, ja tym się nie przejmujcie. Ale był jeden taki właśnie takedown. Dół, przód, 9, dobra. Okej. Ale chyba się bardziej teraz skupię na jak najszybszym go zabiciu. Bo za bardzo nie mamy co już kombinować. Nie co się nadstawiać niepotrzebnie. Nie chcemy przez przypadek oberwać teraz od Night Wolfa. Dobra, ale chyba kończymy to! <laughs> Też w miarę spektakularny sposób. X-ray za X-raya, przyjacielu!
Scorpion wins.
The spirits have forsaken you, shaman.
I tak ma być.
An impressive <laughs> start.
You waste my time!
Dopiero się rozgrzewam!
Restraint, Scorpion.
You will fight Sub-Zero soon enough.
Kiedy?
Ja chcę go już. Nie będę czekać wieczność.
Scorpion, I understand your desire for revenge, but Nightwolf is right.
Rayden przemawia się w takiego dobrego ojca.
There are other ways in which you may find peace.
Sub-Zero deserves death.
Defeat Sub-Zero if you must, but do not kill him. I fear his death will give rise to a more treacherous foe.
I will have my revenge.
Spare Sub-Zero's life, and I will request that the Elder Gods return the Shirai Ryu to the realm of mortals.
Trudna decyzja. Pokonać Sub-Zero, ale go nie zabić. <laughs> To się może udać? Ze Skorpionem w roli głównej? Śmiercionośnym ninją, który od dziecka jest nauczony, jak zabijać?
I understand your plan, the Grandmaster's plan, but his plan goes against Lin Kuei principles.
We are Lin Kuei, Cyrax. We will obey the Grandmaster's commands.
It means giving up our free will, our souls. It will turn us into...
Te oczy wyglądają zajebiście.
Scorpion.
Your inferior clan is dead. Soon you will join them.
My clan may walk the earth once more.
<laughs> Ty będziesz pierwszy.
A challenge! Scorpion versus Cyrax and Sektor.
No dobra. Sam zaczął.
Your obsession with Sub-Zero ends here.
Shang Tsung ładnie się tam napatoczył.
Round one.
<laughs> Dobra, no to zobaczymy, na co stać Sektora i Cyraxa. <laughs> Zaczynamy krwawą rzeź. Dawaj! Sektorze. Jeszcze póki jesteś człowiekiem, bo za niedługo staniesz się maszyną do zabijania. Ale jeszcze sam o tym nie wiesz. Nie wiesz, w co się wpakowałeś. Oczywiście cały klan Lin Kuei ma zamiar zmechanizować ich wszystkich. O czym wydaje mi się, że część z was powinna wiedzieć. Ponieważ... Wow! No niech mnie. Akurat w złym momencie się strasznie steleportowałem. Ale zaraz cię porządnie zestunuję. Boom! Masz X-Raya. Słuchajcie, jeżeli macie dwóch przeciwników naraz i macie możliwość wykorzystania tego X-Raya, to róbcie to od razu. Później może być naprawdę już za późno, albo ferwor walki może być już tak bardzo dynamiczny, że tego X-Raya może być ciężko strzelić, więc naprawdę polecam wam, żebyście robili to za czasu, kiedy po prostu możecie i jesteście w stanie i macie pełen zakres bezpieczeństwa, że nic wam się nie stanie w momencie, kiedy go użyjecie. W najlepszym wypadku jest to zastunować przeciwnika, czyli zatrzymać go w miejscu, tak żeby on nic nie mógł zrobić, no i wtedy macie stuprocentową pewność na udaną próbę ataku. Do X-Raya w zasadzie już nie trzeba strzelać, on to przeżyje. Mogłem walnąć ciut mocniejsze combo, trochę żałuję. Chodź tu jeszcze raz. <laughs> Prosta kombinacja sidekick, pach, pach.
Round two.
No, pokażę jeszcze raz, na co się stać. Cyraxie. Tępy ninja. Nie, nie jesteś ninją, jesteś asasynem z Lin Kuei. Wybaczcie, bo obraziłem tutaj niechcąco resztę zawodników.
Okej. Coś to Lin Kuei Shirai Ryu nie ma szans. Wow. Dobra. Jeszcze raz poprawmy, popraw, popraw, ciach, ciach. Elegancko, pak, pak, pak. Wow. Dobra, dawaj, sektora. Z tobą będzie jeszcze mniej problemów. Na razie X-Raya nie ma co jeszcze wrzucać, bo po cholerę. Będę się starać załatwić sektora X-Rayem. Tak żeby szybko sobie z nim poradzić. Nie wiem jeszcze, jak to się uda. Nie wiem w ogóle, czy to się uda. Ale wydaje mi się, że nie powinno być problemów. <laughs> Sądząc po tym, jak już mają obrażenia mocno zadane, no to pójdzie to naprawdę bardzo szybko. Patrzcie, on zdążył się cofnąć, zmienił się już na Cyrax, więc <laughs> sektorze no jednak tak szybko się nie będziemy żegnać.
Scorpion wins.
Kończymy podwójnym sidekickiem. Wygraliśmy kolejny pojedynek.
I will have my revenge, but I will not kill Sub-Zero.
Kłamie! Or cannot. To jest zajebista scena. Wczujcie się w to.
The Shirai Ryu are dead. You will suffer as they did. To hell with your clan. No.
No. To hell with you! Uwielbiam tą scenę. Naprawdę, kiedy grałem to po raz pierwszy, ja odpłynąłem do innego wymiaru.
This is where I was reborn. This is where you will pay.
To jest miejsce, gdzie się odrodziłem. To jest miejsce, gdzie ty mi za to zapłacisz! <laughs> No to toczymy pojedynek z odwiecznym wrogiem Skorpiona, Sub-Zero, który to rzekomo zamordował jego, jak i całą jego rodzinę i jego klan. To się okazuje nieprawdą. Za chwilę się o tym dowiecie. Nie spoileruję już w tym momencie, bo podejrzewam, że i tak wytrzymacie do następnego czasu, więc nie jest to jakaś szokująca, aż dla niektórych owszem była bardzo szokująca, bo były osoby, które cały czas się spieczały, że to Scorpion zabił, że to Sub-Zero zabił Skorpiona. Kiedy to było oczywiście na odwrót tak naprawdę. Bo ludzie nie trafili, nawet niektórzy nie chcieli dowierzać, że przecież tak naprawdę to Quan Chi pod postacią Sub-Zero zamordował jego i cały jego klan. Więc tu się cała nasza łamigłówka rozwiązuje. Muszę uważać, kurde, bo mnie ten dziad zabije. No nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę! <laughs> Spokojnie, troszkę się rozleniwiłem podczas tego meczu i chciałem nieco poopowiadać, a kiedy się opowiada, się komentuje rozgrywkę, no to gra się gorzej. Gra się gorzej, ponieważ nie skupiamy się aż tak dobrze. Skupiamy się na komentowaniu.
Niby można, niby się da do perfekcji, ale na pewnym etapie to troszeczkę robi się uciążliwe. Nie jakoś strasznie, czy coś. Mi się bardzo przyjemnie gra komentując rozgrywkę. Ja to akurat bardzo lubię. Ale wiem, że niektórym osobom to strasznie przeszkadza. Kompletnie nie potrafią wtedy w ogóle sobie radzić w grze. A to jest w pełni zrozumiałe, no. Gra się gorzej, zdecydowanie. Ja też odczuwam potężną różnicę, kiedy gram w ramach prywatnych rozgrywek, a jak gram, kiedy nagrywam. To jest straszna różnica. Bardzo diametralna. Naprawdę, zdziwilibyście się jak duża. No nie, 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 nie. Sub-Zero. Damy radę z Subdziadem? Damy radę z Subdziadem. Wow, wow. Fucking shit. Kurwa, się robi gorąco, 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 gorąco! Gorąco! Bardzo gorąco, bardzo gorąco. Czyli Sub-Zero jest na tyle głupi, żeby dać się Skorpionowi zabić. <laughs> Okej. No i mamy trzeci, ostatni pojedynek. No sprzedaj mu. Fuck you. Dobra, kończymy to. Już nie będziemy z nim walczyć do jutra. Fuck. Dobra, wyszło na plus. Okej, przerzucam go na drugą stronę. A nie, no to w zasadzie już prawie na X-raya go mamy. Fucking shit. Chciałem zrobić to, żeby to było takie spektakularne zwycięstwo. Skorpiona w roli głównej, dawaj z półobrotu! Muszę go zabić z półobrotu. Muszę go zabić z półobrotu, to jest challenge na dzisiaj. Zabić Sub-Zero z półobrotu. Jeszcze żyje? Nie! Dawaj, yes! Sub-Zero załatwiony z półobrotu, tak jak właśnie sobie tego życzyłem.
I have avenged my family and clan.
To prawda, udało ci się, Skorpionie.
This is your retribution? Scorpion, kill him.
I will not. He has been beaten.
Have you forgotten?
What is this? No.
Tak jak widzicie, tutaj właśnie żołnierze Lin Kuei mordują cały klan Skorpiona. Rzekomo tak było. No i rzekomo to sam Sub-Zero <laughs> mordował ich właśnie na czele. Jak i również też zamordował żonę Skorpiona i w tym jego dzieci, jak i samego jego.
Your clan, your family.
Ale nie zapominajcie, że Quan Chi to świetny czarnoksiężnik, dla którego przebranie się pod czyjąś postać nie stanowi żadnego problemu. No i to wystarczyło, aby wyprowadzić Scorpiona na tyle z równowagi, że bez zawahania on teraz sprzątnie Sub-Zero w sekundzie. No, więc kto wygrał? Scorpion czy Sub-Zero? <laughs> Jak się cieszy.
Ouch.
Chyba trochę bolało. Ja nie rozumiem, dlaczego oni w tym miejscu nie dodali odgłosu, jak ta czaszka się rozwala. Moim zdaniem strasznie zepsuli klimat tego momentu. No i tyle było z tej dzisiejszej walki.
Despite my efforts, my vision has come to pass.
Tyle zostało Sub-Zero!
An unfortunate end, he once defended Earthrealm from the Netherrealm armies of Shinnok and Quan Chi.
Scorpion will pay for this.
Sub-Zero's fate is his own doing.
His own doing?
The Lin Kuei have a history of making ruinous choices, such as the Cyber Initiative.
<laughs> Właśnie teraz Rayden wspomniał o tym, że Lin Kuei chce zmienić wszystkich ninja w cybernetycznych, zmodyfikowanych żołnierzy na zabijanie, na zlecenia.
I am among those speaking out against the Grandmaster's Surgically transform the Lin Kuei into glorified robots. Kills our intuition, our instincts.
Did you speak out against the Lin Kuei's participation in this tournament?
We were invited by Shang Tsung.
He pays you to kill Earthrealm warriors, betraying your own realm? I expect better, even from an assassin.
My loyalty is to the Grandmaster.
Victory for Shang Tsung means the end of Earthrealm and the Lin Kuei.
Baraka. I właśnie nim to chyba będziemy kontynuować następny rozdział. No, nie do końca, ponieważ gramy z Cyraxem, czyli właśnie tytułowym asasynem, nie tytułowym asasynem, ale zabójcą na zlecenie z Lin Kuei.
What are you doing? I am not here to fight you.
Niegdyś później żółtym, cybernetyzowanym ninją.
I'm assigned to kill Johnny Shang Tsung no longer has leadership. What do you mean?
He is terminating your and you.
którego możemy zobaczyć w Mortal Kombat 3. Jak i również chyba też tutaj były alternatywne stroje, ale całą historię Cyraxa zobaczcie już w kolejnym odcinku, a ja tymczasem będę się z wami żegnać. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!